No, ciężko, ciężko.
Oła. No już tutaj wysoko.
To stare na plecy trzeba.
Ty, no tu to jest ciężko.
Ja podniosę kuca, ja podnoszę kuca.
Dobra, ja skaczę, uwaga. A podnosisz kuca, dobra.
Wpadka! Albo ktokolwiek.
No.
Ja mam piąty tylko.
Co?
A jedzonko, jedzonko jakieś.
Skąd ja mam piąty?
To akurat na jedno podniesienie będziesz miał.
Ja mam jedzonko.
O, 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 o.
Żryj. Wcinaj, aż ci się uszy będą trzęsły.
O. Jak mamusia.
Dziękuję bardzo.
Dobra, proszę kucu. Dobra, kto teraz tam skacze? Wpadka!
Oj, tak, tak, Mandzio, płynę do ciebie.
Leć.
Tylko nie zabierajcie tej wody.
Czekajcie, bo woda się rozlała.
Kurde, no.
Dobra, let's go.
<laughs> Dobra.
Daj wpadka.
O, nie, poczekaj, ja jakąś piosenkę bojową.
Pchnąć ciebie?
Możemy ci
No to dopiero
Czerwone
freestyle.
trzeci poziom.
korale.
O nie!
<laughs> O! Dobra, ktoś ją musi podnieść, bo ją trzyśnąłem. Jest powalono gracza.
Boże, Zacha mnie powali.
<laughs>
Mogę to zgłosić do admina jakiegoś?
Powalono. Zgłoś, zgłoś, zgłoś.
Tak, możesz zgłosić do admina SKKF-a.
Czy mogę pomóc?
SKKF
A masz jeszcze
Dobra,
zostałam
jakiegoś ziemniora?
zapraszamy.
Bo mi brakuje, żeby regeneracja była.
powalona przez Zachę.
Chciałbym ci pomóc, niestety nie mam dostępu do żadnych komend, więc sorry.
Fuck!
Ale z ekwipunku w sensie.
Wpadka z...
Nie, no wpadka!
Dobrze, Zacha dajesz Zacha.
Mogę komuś dać najwyżej reprymendę, jeżeli to cię satysfakcjonuje.
A ziemniaczka nie masz?
Ja leżę powalona w kolejnym już
S?
Zacha,
S?
niechcący.
biegnij podnieść wpadkę.
Pomóżcie mi, błagam.
Już podnoszę ja.
Ja wam dam wełnę, bo mam
Chodź
SK
dużo.
tutaj.
leży, SK.
Dobrze, dobrze, dajesz. Guzik.
<laughs> Dobra, na SK.
A, czekaj, bo SKKF-a musisz podnieść.
Dobra, a ile za to jest?
O nie!
O kurde, ale ktoś wywaliło.
<laughs>
Ale gość. Dobra, no to...
Tu jest giga niebezpiecznie.
Siema Guzik, co tam?
Jest, dobra, jest przypał.
To jest za ten brak
Dobra.
Ktoś chce level,
ziemniaka.
Dobra, kogoś podnoszę, nie wiem kogo, ale kogoś podnoszę.
bo... Ja mogę podnieść.
Poczekaj.
Ja podnoszę tego drugiego.
O!
A, dobra.
A, ten gracz już jest podnoszony.
No a ja?
<laughs> No, wpadka podniesie.
A.
Kucu, czemu poszedłeś?
Ja podnoszę cię.
No bo wpadka ma, ja mam piąty poziom.
SKKF, wiedz, że cię nienawidzę, cię podnoszę. Widzisz, jaka jestem cudowna?
Problem, dobra.
To jest taki love-hate relationship.
Dobra, uwaga, uwaga, dobra, liczymy. Kto ma...
Za tę rundę ma punkty tylko VGZ i Zacha.
Pogu. Ale ja mam pytanie jeszcze.
Serio?
Ja mam jeszcze pytanie, czy my mamy leveli na to, żeby przeżyć?
Ja mam
Nie.
Ja mam 14.
23.
A dobra, to wpadka będzie.
Ja mam piąty.
Dobra, idziemy na trzeci. To tu.
Fame masakra.
SKKF, uważaj, ponieważ cały czas 0 punktów.
Bo teraz polecę jak Małysz, zobaczycie.
Tylko że ja się zabiję, zanim
Telemarkiem
Kamil Stoch.
dopłynę do góry.
wylądujesz?
Dobra, uwaga, za 3 punkty. O, ja pierdzielę, o kurde, jest wysoko, kochani.
Mandzio, ale ty skipnąłeś jeden.
Jest wysoko.
Nie, byliśmy tam.
Mandzio, ty skipnąłeś jeden.
Byliśmy tam, czy skipnąłem?
Nie, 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 nie byliśmy tam.
Skipnąłeś, skipnąłeś.
Co ty skipnąłeś?
Tutaj skacz.
Oj, byczku, skipnąłeś.
O kurde, jest
Dobra, to
Nice.
wysoko!
wracamy, wracamy.
No kurde, jest wysoko!
Dobra, dobra.
Wracamy czy nie?
Jakie wracamy?
No
No lecimy.
No jakie wrzuciłeś mnie, guzik, możesz
nie, dobrze jesteście.
Dobra, uwaga, ja mogę
nie
Dobra, uwaga.
pierwszy lecieć.
wracać w dół teraz?
<laughs> Dobra, dobra.
Naprawdę?
Dobra, ja mogę pierwszy luźno.
Dobrze, Zacha, dajesz. Połamania nóg, Zacha. <laughs> Sorry.
Czy Zacha jest do podniesienia?
Jeszcze raz, Zacha.
Nie, Zacha, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie jest tam pierdol
Sorry, Zacha,
Musimy poczekać, musimy poczekać.
podniesienie.
przepraszam. <laughs>
Mandzio, Mandzio.
O, VGZ!
O,
O!
O, były obrażenia, były obrażenia, były obrażenia.
ten słynny wiadraś.
Były obrażenia.
Nie było. Jakie obrażenia? Ty się zaraz obrazisz. On się obrazi, znaczy.
Oho.
WGZ, weź wodę.
Napraw wodę!
WGZ, dobra woda, skacze, skacze. Czekajcie.
Oho, chyba za duże wyzwanie. O nie, jest git.
Zaha! Też były
S?
Były
obrażenia.
Nice.
S?
obrażenia.
Jakie
Były
Miałeś
obrażenia? Dobra.
obrażenia, były obrażenia.
kark czerwony miałeś.
No będziesz chciał, żeby cię podnieść.
Kuco?
Bez obrażeń.
O! Kuco 3 punkty. Pięknie, pięknie.
Chodź tam!
SKKF!
Nie
<laughs>
Przesuńcie go, przesuńcie go, bo się wywalimy na niego.
Czekajcie, podniosę go.
Dobrze, guzik, dajesz.
Tak? A trzeba jeszcze... A dobra, teraz.
Spokojnie, dajesz.
No nie!
Dobra.
<laughs> Ja już nie mam poziomu, mam zerowy.
No bo to jest zmora SKKF-a. Jak on się wywala, to ja też.
Wpadka, kto pierwszy, ja czy ty?
Ty, ty, ty. Ja nie zaskoczę wcale wtedy.
Wpadka, wpadka, a chcesz 100 tysięcy IQ wiadro im zrobić?
A masz? A masz?
Chodź.
Łuk szybko, łuk do ręki.
Dawaj.
Łuk, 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 z łuku i chcesz strzelić.
Nie, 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 nie.
Łatwo!
No.
0 punktów.
Ajajaj.
0 punkt.
10 punktów za styl, za telemark.
Za styl, za styl.
A to mnie nikt nie podniesie?
<laughs>
Nie, lecę stone'em.
Chyba nie ma leveli, wiesz na to.
A gdzie ty jesteś? Ja mam level, tylko gdzie ty jesteś?
Na plecach kuca.
A to dajcie mi go, ja go podniosę. Oj, czekaj.
Masz.
O.
Wpadka.
Ty, tu nie można przejść? Monka S?
No nie, to jest płotek zwykły.
Wpadka miłościwa.
Ty, nie mogę się podnieść.
Mandzio?
Co?
Prankster.
Co jest?
Mandzio prankuje.
O, dobra, teraz.
O.
Ej, tę wodę.
Bugowane było, wiesz? Guzik, zbugowałeś się.
No.
Bez sensu, nie buguj się więcej.
Dobra, dobra, okej, okej.
Dobra.
Dankeschön. Merci beaucoup.
Tu się coś zepsuło.
No, Mandzio zepsuł.
Come on.
Mandzio, świetnie się bawisz?
Nawet wy musicie.
Coś się zepsuło i nie było mnie słychać.
Dacie radę.
<laughs> Ale ty!
Nie dam rady, bo guzik się cofa, no.
Aj, no nie spychajcie mnie.
Ale tam, bo tam jest pustka.
Oskar, dobrze wykombinowaliśmy.
O, teraz będzie się dało.
Pustka to jest guzik, że tak powiem, w twoim
Nie.
No, no.
świadomości.
O.
Przynoś akordeon i graj, czekam.
Ale ja bym musiał wstać, musiałbym wstać z fotela.
Ja robiłam z ciebie debila. Dawaj. Z akordeonem dawaj, dobra.
Dobra, lecimy!
Trzymajcie wodę.
No nie.
Zlał.
No ale za rozlanie nie ma minusowych.
Punkty stylu. <laughs> Przecież mam jeden, co ty?
VGZ.
Proszę posadzkę naprawić.
No, moja woda jeszcze, są.
Wpadka, woda!
Nie mam wody, no.
Ja mam.
No wzięła, zabrałaś mu, przecież widziałem.
Nie. <laughs> Ja teraz skaczę, przejdźcie.
Nie mam wody żadnej.
Ty, oboje wzięliśmy tą wodę? Mi się wydaje.
Ło, zrobiłem!
Nie.
<laughs>
To moje pierwsze wiadro takie.
Dawaj, zahaczaj!
Brawo SKKF, brawo, brawo.
Ale woda jest zepsuta.
A.
Naprawcie wodę.
SKKF to ile? To będzie 4 punkty za to 4 punkty.
Zostawcie te slaby tam po prostu.
Ja zostawię wodę, ale muszę na łódce skakać w takim razie.
No.
Bo ja nie mam.
<laughs> Vegas.
Oj.
Nice. O, padłeś.
No ale podniesie ktoś, czy...
Ja nie mam levela.
Nie.
Lecę.
Dobra, kucu, dawaj. Ja mam level, jak przeżyję, to cię podam.
No postawiłem tą wodę!
Ile pochodni tu się zrobiło?
No dziwne, że tyle pochodni.
Uwaga!
Mam 40 sekund.
No! Zrobione!
No dobrze, guzik, dawaj podnoś. No co ty?
Oj. O, dobra.
Ale fajna muzyka leci w tle, czat. Podoba mi się bardzo.
Poczekaj, ile masz jeszcze sekund, Kucu?
40.
To poczekaj, niech on cię podniesie jednego, bo zaraz się pobugujemy. No dobra, podnoszę.
Okej.
A, to guzik, podnieś, podnieś, Kucu,
Dajesz VGZ, robimy to.
Nie, podnieś, podnieś.
no.
A ja ci podniosłem.
Ty, ale ja cię nie mogę podnieść. O.
Możesz, możesz, dało się. O.
Nie mogę, bo level.
Co mam podnosić, czy nie?
Ty, weź podejść tutaj, ja nie mogę, mi zjeżdża.
No jak mam podejść, jak leżę?
Dobra, VGZ, kto pierwszy, ja czy ty?
Czekaj, cię przeniosę tutaj.
VGZ!
Coś jest nie tak.
Widzę, że masz VGZ perła, to była perła VGZ.
Nie, że oni
Widziałem, to była perła, oszuście.
O, teraz mogę. Nie mogłam wcześniej.
Serio? Ale oszust! Podnosisz go?
Oszukista jeden.
Oszukista.
Dobra, uwaga! Wiadro leci!
Dobra.
F.
F?
F. <laughs>
Dobra, to idę cię podnieść. Co, a może w VGZ idzie?
Za wcześnie.
VGZ idzie chyba.
Ty, bo moja woda nie działa, zbugowana była. Zniknęła teraz.
To jest level Tobiasz, o!
Każda wymówka jest dobra.
To właśnie nie wymówka, serio nie działa.
A czemu nie ma... A, no tak, na level guzik już nie ma tyle wysokości, no tak, no tak.
<laughs>
Let's go!
Dobra, dajesz VGZ, lecimy na ostateczne wyzwanie.
Podniesie ktoś?
Naprawdę?
O, SKKF?
O, Eskacz podniesie. O kurde, Eskacz
Eskacz zrobił?
Ale skok.
zrobił.
O, dobra, skaczę.
SKKF, ale czy możesz poprosić Tobiasza, żeby już grał na swoim koncie, nie na twoim?
O nie, przecież wylałem! Ale skam.
Lecę!
No ja mam trzeci level, więc...
<laughs> To możesz podnieść.
Sorry, guzik, jest jak jest.
No to ciebie Kucu A nie, nie podniesie cię Kucu.
Oj, oj.
Ała.
No to Eskacz musisz chyba
O!
Dobra, VGZ.
guzika wziąć na plecy.
No, trzeci level.
Ale na plecy, na plecy.
VGZ, chcesz polecieć razem? Chcesz polecieć razem?
No, oddaj go, ja podniosę, podniosę.
Rozwalimy sobie szkło pod nogami i polecimy razem.
Daj, chodź.
Tylko czekaj. O nie, VGZ!
Romantyczna randka.
Dzień dobry.
O, dobry.
Siema!
Jaki masz level? Przydasz się nam.
O!
No duszę się, duszę się!
O, jest!
Left the game, diabeł?
Easy!
Siema, diabełek.
Bo musiałem zresetować Minecrafta, cześć.
Cześć! Jest bardzo dużo ludzi na serwerze, więc...
Dajesz, Kuc, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, spokojnie.
Nie no, dałem radę!
Dasz radę.
Dzisiaj mamy, diabeł, eventowy wieczór, dołączasz się?
Mówiłem, że dasz radę.
No właśnie robiłem łuki do eventu tego, o którym mówiłem też wcześniej.
Oho.
Cyk, do podniesienia, kolega.
Mogę lecieć
Ma ktoś level jeszcze?
Ja
po
Ty wpadka masz
mam.
was.
level.
Czyli co, wychodzi na to, że ja z...
Boże! Dawaj guzik, to już nie mam.
O, nice.
Że wygrałem ja z tym, z...
Nie no, ostatnia jest jeszcze.
To jeszcze ostatnie.
Ale zrobiliśmy ostatnio z VGZ-em.
A to jeszcze nie
Ale my jeszcze nie zrobiliśmy.
O, to jest przedostatnią robiłeś, Mike.
wszyscy. A jaki jest ranking?
Nie, teraz robiliśmy ostatnią.
Kto prowadzi w rankingu?
Ranking? Ja prowadzę, no, no, no.
A ile punktów?
Nie wiem, ja w rankingu straciłam 20 leveli na przykład.
Czekaj. Wpadka, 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 które my
Nie, czekaj, ja dwa razy spadłem.
A przepraszam bardzo, czy będzie jeszcze jakiś event dzisiaj, czy to już koniec akurat?
oszukaliśmy? Nie no, będą jeszcze inne.
O, cholipka.
Czekaj, chodź, bo ja wpadka, my chyba trzecie pominęliśmy, czyż nie?
Ja nie
Drugie
Dobra,
pominęłam, ja nie
albo trzecie?
lecę ostatni.
pominęłam.
Dawaj, Eskacz, let's go.
Ja na razie dwa razy padłem.
Jak za 10 minut będę, to się jeszcze załapę?
O, na ten event nie, na kolejny.
A, chyba.
No, na kolejny.
Na kolejny.
Zrobił chłop!
Zrobiłem!
Chłop, dobra.
Dawaj, dawaj, Zacha.
Okej, zrobiłem trzecie też zrobiłem. Łatwo.
<laughs>
To chyba Mandzio prowadzi na razie
Dobry jesteś.
Czyli nie zrobiłem, zrobiłem wszystkie oprócz drugiego.
chyba, co? Czy Zacha?
No nie, zrobiłem wszystkie oprócz drugiego.
Oj.
Czy Zacha?
Lecę, Zacha! Uratuję cię.
Ile zrobiłeś?
Chyba.
Oj, oj.
Nie mogę!
No
Chyba nie uratuje.
No jak to?
sorry, kucu.
To lecę do sklepu, za 10 minut będę.
Jest jak jest, nie?
Niech mnie ktoś podniesie.
Dobra.
VGZ, ale VGZ użył perły w przedostatnim, czat.
Poziom graf leci. Achtung.
Ale na piątym też, a, na piątym też zginąłem. Drugiego i piątego nie zrobiłem.
O Jezu!
Ojej, guzik.
Siema, guzik.
Trzy osoby leżą?
To niestety tylko jedną osobę na głowę wsadzę, no.
Tak.
Potrzebujemy dwóch siłaczy na poziom graf na dole.
Ja mogę kogoś na głowę.
Czyli najlepszym tutaj wiadrażem jest VGZ.
SKKF, tak.
Ale
VGZ.
SKKF.
co?
Ej, szybko.
No. SKKF chyba trzecie miejsce masz.
O kurczę, mów Zacha,
Proszę, do dziury.
Do dziur.
jakbyś się topił czy coś.
Niech ktoś tu wskoczy. 10 sekund.
Coś to może być ciężkie.
30 sekund.
Nie, nie, ja się nie będę topił, ja mam ten.
O nie. O nie, wpadka szybko.
Dobra, dobra.
Ja mam respiration, luźno.
Rzucam ci, rzucam ci.
Nie!
A, nie tego! No kucu!
Nie!
O nie, chyba S.
Niestety, no.
<laughs>
Nie tego, nie tego.
No co robisz?
A to moja wina, że leżycie na sobie. Ja myślałam, że tu jeden leży, no chory.
Ja? Czy kto?
Nie, ktoś wodę zabrał.
To są poważne zawody. Ludzie giną w tych zawodach.
Żyjesz, Zacha?
Dusisz się?
Ale tylko ja.
Luźno, luźno.
Guzik, dusisz się?
Nie, jeszcze nie.
A to zaraz będziesz.
To musisz znaleźć teraz, Zacha, kogoś, kto cię podniesie.
<laughs> Trzy powietrza, o już.
No nie, no dajcie wodę.
Wpadka. Wpadka.
No.
Ej, ja mogę rozlewać. Czy nie rozlewam?
Wpadka, dawaj.
Co wpadka dawaj? No ja guzika na plecach ze starym.
No level podnieś.
A nie rozlewam tej wody.
Ja ze starym na plecach lecę i nie mogę, bo wodę mi zabraliście, a ja nie mogę.
Ale ja jestem ciężki akurat, pamiętajcie.
Ja nie mogę. Nie mogę rozlewać wody, jak mam starego na plecach, mi przeszkadza.
Weźcie mi zrzućcie z największego wodę, no zlitujcie się, no wiem, że mam guzika, no. Zaraz go... Dobra, zostawiam guzika, wiecie? Zostawiam. Guzik,
Aha, nie no.
Creeper!
wiesz co?
I dobrze, i o to chodziło.
Nie no.
No tak.
Zmowa milczenia, no pewnie, że tak. A, mogłaś mnie podnieść już tutaj i się męczyłaś z wejściem na górę?
No bo miałam 30 level i go straciłam do zera w tym momencie, przez to, że ciągle kogoś podnoszę, no nerwicy dostanę zaraz.
No wpadka, dobra, dostaniesz darmowy karnet po prostu do mojej Aha.
O! Moja woda zniknęła! O, bo mi ją ukradł guzik, zajebiście.
Nie, ja miałem wcześniej już.
A, to moja zniknęła. To guzik teraz...
Mandzio, podnieś.
Ja już nie mam levela
<laughs> Nie mam levela.
Ma ktoś piąty level, dobra.
prawie.
Czy
Nie.
Ja mam drugi.
ma ktoś piąty level?
Ja mam drugi.
SKKF, SKKF, wiadro z Zaszką.
No zostaw!
Nie!
Dajesz, dajesz, skacz! Nie! No come on!
A gdzie Zacha?
No jestem na plecach jestem.
<laughs> Cały czas na moim łbie.
O, skaczka na plecach.
No jest problem Zacha trochę, wiesz?
Właśnie wiem.
Bo mnie trochę kark zaczyna boleć.
Łe.
Ktoś weźmie starego... O! Guzik mnie na plecy weźmie.
Tak.
A czekaj, to musimy wrócić.
No weźcie, wyjdźcie stąd.
Bo...
Czemu wy tam...
No...
Weźcie nikogo, weźcie na plecy tam kogoś na dole.
Niech ktoś nam wodę rozleje, no Boże, no.
A gdzie ty leżysz? Czy my idziemy w ogóle do góry? Tak, idziemy, okej.
<laughs> VGZ!
Nie mówcie, że się wysypał jeszcze.
Aha, zabrali, bo...
No dawajcie, no.
No nie.
Boże, ja zaraz się zwymiotuję, naprawdę. Ja zaraz nie mogę patrzeć na to.
Wpadka, spokojnie.
Dajcie mi szybko kelpa po tym wszystkim, bo ja nie wiem.
<laughs>
Znowu zabrali, znowu zabrali, złodzieje zabrali.
Nie, to jest moja, wiesz?
O Jezu, VGZ.
Nawet nie oddali.
Sorry, VGZ.
Wpadka, to ty... Wpadka, to ty kradniesz wodę nam.
Ja kradnę wodę, tak.
No tak.
Kto to knockout ma? Z kim jesteś na plecach? Kogo masz na plecach?
No mnie eskacz mam.
No dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ja mam VGZ na plecach.
Jezu! O! O!
<laughs>
To było dziwne.
Wpadka, czy ty możesz...
No co?
Boli!
No co? Radźcie sobie sami,
Boli!
Przepraszam,
Boli!
moi drodzy.
Magicalowi wysłałeś 3 złote, a nam wody nie rozlejesz?
Tak jest!
Będziemy wypominać wpadce, że <laughs> wysłała do końca sezonu.
Bo
Nie, do końca w ogóle.
Cześć, SKKF.
Co ty masz? No nie rób mi tego!
No nie no.
Wiadro dajesz. No
No to
Oho.
nie, no
Ej,
teraz mamy
SK.
dobra, ty!
problem.
Guzik, musimy go podnieść szybko.
Teraz kluczowe pytanie jest takie, czy jak ktoś podniesie SKKF-a, to czy podniesie mnie i SKKF-a?
Ja mam
Nie, ja jestem znokautowany, mam 45 sekund.
Chyba nie. A ile masz SKK?
ja mam drugi level.
Halo, ktoś musi... Czy jest tutaj ktoś, żeby wziąć na plecy Zachę albo SKKF-a?
Ja mogę
Dzwońcie
O nie,
wziąć.
po Azo.
spadam!
O nie, tutaj była drabinka!
Ej, rozlałem wodę. Aha, tej wody jednak nie...
Gdzie wy
Nie, bo
Dobra, mam 4 osoby do
jesteście?
drabinka była po drodze.
podniesienia.
Proszę mnie podnieść, guzik.
W którym jesteście?
Ja mam 25 sekund.
Dobrze, nie wiem, kogo podniosę.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Diabeł!
SKKF ile masz?
Guzik, 20 sekund, help.
Diabeł!
Jeszcze Mandzie tam rozwalony.
Pomóż, pomóż.
A, czekaj, kto to się wysypał? VGZ? Nie.
Ale co ja mam z wami zrobić, jak nawet nie mam levela? Ja mogę jakoś podnieść.
No to mnie wpadka podnieść.
Wpadka mnie, wpadka mnie, please.
Mnie podnieść.
Kogo podniosłam?
Bread burger <laughs> Dawaj.
Kogo podniosłam? Ja nawet nie wiem.
No na pewno nie mnie.
VGZ, VGZ.
10 sekund.
20 sekund wpadka.
9, 8, 7, 6, 5, 4.
Zacha i tak będzie niewdzięczny.
Dobra, git.
No co mnie zostawiasz?
Dobra, wyrzuć go po...
9 sekund.
S, S,
Guzik, please,
Guzik, wracaj, 5
S.
dziękuję.
sekund. 4,
Dobra, weźmy tych
Dobra.
Nie, guzik, guzik, weź mnie, proszę.
weźmy tych z największymi zasięgami i spadamy. Chodźcie.
Aha,
Ja mam więcej
Sekunda, sekunda.
a czyli mnie wpadka
widzów.
Dzięki Idol za
zostawiasz, tak?
Guzik, hościk.
umilanie mi wieczorów i
Guzik!
Guzik,
poprawianie humoru
Nie no, zostaw
hościk.
kolejny
SKKF-a,
Aha,
miesiąc Mandzią.
bierz Zachę.
tyle.
Co wy tam zrobiliście?
0.
Mandzia weź. O Boże.
To czaszkę dostał.
<laughs>
Nie.
Ty, ale czaszki się posypały.
O.
Bany, wszystko.
Ej, czemu? Jak mam czaszkę, to full itemy tracę?
Bany, czaszki.
Jo, nie wiedziałem.
Nie, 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 nie. Masz, masz.
A straciłem wszystkie itemy.
No tam dużo poleciało i temu widzę.
Ale jak ma się czaszkę, to się traci wszystko?
Seciki głowy.
Jeszcze to jest cały czas losowe i tak, i tak.
Oho, chyba tak.
A, pff.
Masz po prostu nieszczęście.
Ale dymy mocne.
<laughs> Pech. Ej, masz ty crafting, zrób skrzynkę i zostawimy tu im rzeczy.
Czekajcie, czyli tak, Mandzio dostał czaszkę, bo zabił VGZ-a.
Weź crafting od Mandzia.
Dostałem kika.
Gdzie wy jesteście?
Nie mam drewna.
Ale ma tej crafting, widzisz, leży. O, dobra. I postaw, ja mam drewno, Postaw crafting, postaw crafting.
Ej, Mandzio z podwójną czaszką w ogóle.
Ej, mam umarłeś? Martwy do 23 sekundy, co?
A bana masz, bana masz.
Co?
Ale za co?
Bo to jest zepsute teraz.
Aha, o.
Ja miałem na 5 minut normalnie.
O, głowa Mandzia, kolejna, mamy już dwie.
Ej, gdzie jesteście? Bo nie wiem.
I dawaj do skrzynki rzeczy.
Halo.
Czekaj, bo głowy wybieram.
Czyli co, teraz 5 minut.
No, u grafa. Tylko że u profcia.
To ja straciłem w końcu wszystkie itemy, czy nie?
Grafa, tylko że prowcia.
Już nie wiem.
Leżą, co nie? Czyli w sumie ale pewnie zobaczysz ile.
SKKF, chodź na duelka. Chodź na duelka w takim razie.
Ej, Mandzio, ja mam do ciebie pytanie.
Słucham.
Chodź na tego, na huba.
No byłem na huba, to czekaj, to jak mogę back
No to chodź na chwilę.
Huba, buba.
zrobić do huba?
Wykrzyknik hub.
Kuba.
Albo slash lobby.
Nie działa. Dobra, jestem.
Masz, tam jest skrzynia z SKKF, a tutaj Mandzio.
Dobra.
Gdzie jesteś?
I co?
Ale ja mam full ten, weź się poprzykładaj.
No czekaj, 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 bo ja mam tylko, żeby pokazywało mi tylko administrację. O, dobra, widzę cię, SKKF.
Ja mam full eku. Ja tylko sobie przerzuciłam te...
Elo.
O, to jest jeszcze dzisiejsze chyba.
A ja cię nie widzę.
No jestem przed tobą.
28 diaksów.
Gdzie?
No nie wiem, dlaczego mnie nie widzisz, ale jestem przed tobą, ja cię widzę.
O, jesteś, a czemu ty nie masz rangi twórca?
Nie wiem, bo pewnie jestem twórcą.
No.
S, S, ja mam.
Ej, dobra, pytanie za 1000 punktów brzmi.
Tak.
Czy ja mam ego top, że mam ból dupy, że nigdzie to nie ma mojego skina?
Tak.
Nie, w sumie jestem zdziwiony, że nie ma twojego skina.
A Batman jest 3 razy?
Oho! No.
To dużo mówi o twojej relacji tutaj, SKKF. Rozumiem i współczuję.
Kiedy jesteś adminem?
Jest jak jest.
Ale nie do końca.
Chodź, SKKF, idziemy na duela, ho. Dajesz.
O! Zebrałam ten level po nich.